Witam Państwa bardzo serdecznie po przerwie. Teraz zapraszam Państwa na spotkanie z doktorem inżynierem Maciejem Pondelą z Katedry Inteligencji Biznesowej w Zarządzaniu na Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu. Szanowni Państwo, moim Państwa gościem jest doktor inżynier Maciej Pondel z Katedry Inteligencji Biznesowej w Zarządzaniu na Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu. Witamy, Panie Macieju.
Dzień dobry.
A temat rozmowy: sztuczna inteligencja w biznesie. Panie Macieju, na początek, jakimi obszarami, obszarami związanymi z transformacją cyfrową Pan się zajmuje?
No, tak jak temat naszej dzisiejszej, dzisiejszego spotkania mówi, ja zajmuję się przede wszystkim wykorzystaniem danych, które zbieramy w biznesie do tego, żeby je analizować, do tego, żeby wyciągać mądre decyzje, tak, które, które pomogą w optymalizacji procesów biznesowych. Oczywiście ta analiza danych opiera się przede wszystkim o mechanizmy sztucznej inteligencji czy uczenia maszynowego. No i takim moim głównym centrum zastosowania tych mechanizmów są, jest handel elektroniczny, systemy, systemy e-commerce, ponieważ to jest takie wdzięczne środowisko, gdzie rzeczywiście tych danych dużo zbieramy i rzeczywiście możemy z nich wyciągać bardzo ciekawe wnioski.
Mhm. A jak z perspektywy tych obszarów COVID wpłynął na badania nad transformacją cyfrową, Pana zdaniem?
No to jest, to jest ciekawe, to jest ciekawa, ciekawa kwestia, ponieważ jeżeli popatrzymy na badania naukowe nad kowidem ogólnie, to tutaj oczywiście prym wiedzie, wiodą te obszary medyczne, gdzie pojawiło się bardzo dużo publikacji związanych z kowidem. My w obszarze ekonomii czy zarządzania również bardzo mocno sfokusowaliśmy się na, na tym, jak obecna sytuacja wpływa na transformację cyfrową, na potrzeby, tak, na, na to, w jaki sposób lepiej dopasować się do, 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 do tej obecnej sytuacji. No i tutaj muszę przyznać, że nasze badania oczywiście muszą troszkę dłużej trwać niż, ta, niż ten okres od, od marca. W związku z tym widać w artykułach naukowych taką koncentrację na, na, na tym temacie, natomiast to jeszcze nie jest taki wysyp badań naukowych, wysyp publikacji jak w przypadku, jak w przypadku chociażby medycyny. Natomiast dzieją się tutaj na pewno naprawdę fascynujące rzeczy, które, które warto badać, warto obserwować i warto się im przyglądać.
Mhm. No właśnie, czy dzisiaj firma może obejść się bez digitalizacji, czy ona przetrwa w perspektywach dwóch, pięciu lat, a może i nawet krócej?
No to jest, <laughs> to jest też istotne pytanie. No oczywiście, że może oprzeć się bez, bez tej digitalizacji. Wszystko zależy od aspiracji firmy przede wszystkim, od tego, w jakiej branży działa, co chce osiągnąć, jakie ma na przykład segmenty klientów. Natomiast no, nie wróżyłbym firmom, które jednak odstawiły te procesy transformacji cyfrowej, nie wróżyłbym tego, że będą liderami swoich, swoich segmentów rynkowych czy, czy liderami rynku. No, musimy jednak, musimy jednak dostosować się do nowej sytuacji, musimy aplikować te nowinki technologiczne, ale to, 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 to nowinki technologiczne to nie, to, to nie wszystko, jeżeli chodzi o transformację cyfrową. Tak? Poprzedni, poprzedni przedmówcy mówili bardzo dużo o dostosowaniu modeli biznesowych przede wszystkim do właśnie nowinek technicznych, do tego, że komunikacja z klientem, tak, nawet jeżeli jest przeprowadzona przy pomocy nowych, nowych rozwiązań, to ona musi być jakoś mocno wpasowana w cały ten łańcuch pracy, wartości, które ostatecznie dostarczamy klientowi, żeby to wszystko miało sens i żeby to, to wszystko działało spójnie.
Mhm. Jak pan myśli, czy wrócimy jeszcze do punktu wyjścia, jeśli chodzi o galerie handlowe? Czy generalnie nie tylko Polacy, ale konsumenci powrócą do stanu wyjściowego, jak się to wszystko uspokoi w związku z kowidem, czy raczej już nawyki klientów, konsumentów się zmienią na tyle w stronę, powoli skręcam w stronę digitalizacji cyfrowego świata, że raczej już nie wrócimy do tego, do, do, do punktu lutowego, styczniowego. Jak pan, jak pan myśli?
No możemy, możemy tutaj tylko przypuszczać, natomiast rzeczywiście w marcu, kwietniu widzieliśmy ogromny wzrost na rynku e-commerce, co, co, co jest oczywiście jasne, ponieważ wtedy mieliśmy pozamykane wszystkie, wszystkie sklepy, natomiast tamten wzrost to było jakieś osiemdziesiąt procent skumulowanego wzrostu w handlu, handlu internetowym. I dostrzegłem też takie badania, które mówią, że wiele osób, około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent osób stwierdziło, że one nie zmniejszą intensywności swoich zakupów w sieci, co wydaje się, że jest dobrą podstawą do wyciągnięcia wniosków, że będziemy jednak bardziej balansowali, tak, na, na, na poziomie tych kanałów sprzedaży, że jednak nie, nie opuścimy kanału, kanału cyfrowego, nie wrócimy do, tego, do tej sytuacji z, sprzed lutego. Natomiast musimy sobie jasno powiedzieć, że jest dużo obszarów naszego życia, które, których nie da się załatwić, nie da się załatwić cyfrowo, chociaż z drugiej strony COVID nam pokazał, że jednak dużo możemy rzeczy zrobić poprzez kanały, kanały elektroniczne. Tak jak my chociażby na uczelni, tak, jesteśmy w stanie prowadzić, prowadzić naukę w sposób zdalny. Nie powiem, że to jest najlepszy i jedyne, jedyne wyjście, ale otworzyło nam to ogromne, ogromne możliwości. Teraz jak zastanawiamy się nad kolejnymi semestrami, no to jednak ten kanał cyfrowy nauczania chociażby będzie tutaj bardzo mocno, bardzo mocno aktywny. Tak? Więc w jaki sposób ten COVID, to całe przyspieszenie wpłynęło na to, że optymalizujemy, optymalizujemy swoje działania w tym zakresie. A wracając do pytania o galerie handlowe, no to uważam, że one cały czas są potrzebne.
Wiele rzeczy rzeczywiście możemy, możemy załatwić, jeżeli chodzi o to chociażby poczucie danego produktu, o, o nie wiem, rozmowę z doradcą handlowym czy ze sprzedawcą. I tego jeszcze w tym momencie e-commerce nam nie w pełni gwarantuje, chociaż jest dużo inicjatyw, które, które dążą do tego, żeby również e-commerce pozwalał nam na lepszy kontakt z klientem, lepsze poczucie tego, co on powinien, co, co on widzi, co on, co on czuje, w jaki sposób, w jaki sposób rozmowuje, w jaki sposób podejmuje swoje, swoje decyzje zakupowe. Więc no, jak najbardziej, jak najbardziej, tak jak powiedziałem, zmieni się to podejście do galerii handlowych.
Mhm. Ja tylko pozwolę sobie tutaj zauważyć rzeczywiście bardziej ze świata finansów, jeśli się popatrzy na wyceny, na kursy rejtów na giełdach zachodnich notowane na tamtejszych parkietach, które tak naprawdę skupiają się i angażują w e-commerce, ale przede wszystkim te, które w galerie handlowe są zaangażowane, niezależnie od e-commerce, no to kursy tych papierów wartościowych co prawda troszkę odbiły w ostatnich miesiącach, ale teraz znowu szukają swojego dna, także inwestorzy generalnie na zachodzie nie wierzą w tradycyjne galerie, bardziej właśnie patrzą w stronę e-commerce, czego zresztą potwierdzeniem jest chociażby, prawda, oferta publiczna Allegro, która, która się kończy i potężny popyt, potężna, bardzo wysoka wycena spółki i cena akcji, także też, też rzeczywiście ciekawie to wygląda. Powoli w takim razie, panie, tak?
Ja tutaj się, tutaj się w pełni, w pełni zgadzam. Ten okres, powiedzmy od maja, kiedy już otworzono sklepy, no to jednak wiele firm, które do tej pory nie, nie, nie funkcjonowało w tym biznesie cyfrowym, w e-commerce, jednak wykorzystywało do tego, żeby uruchomić kanał, uruchomić kanał cyfrowy, uruchomić sprzedaż elektroniczną. Natomiast no, trzeba, trzeba pamiętać, że o ile rozwiązanie technologiczne my jesteśmy w stanie wdrożyć nawet w kilka dni czasami, tak, jeżeli ono nie wymaga zaawansowanych dostosowań, o tyle za całym tym handlem stoją jeszcze procesy wewnętrzne, biznesowe, pewna kultura organizacji, sam model biznesowy, no, którym trzeba mocno, mocno dopracować, w związku z czym na pewno na, na akcji skorzystali najwięcej ci, którzy już wcześniej to przemyśleli, ci, którzy mają już bardzo zaawansowane systemy, którym mogli rzeczywiście mogli całą swoją sprzedaż włożyć w ten, w ten kanał internetowy i rzeczywiście oni najmniej odczuli cały skutek, cały skutek kryzysu. Niemniej jednak widać, że wielu w tym okresie.
I po prostu przyspieszyć, prawda, wdrożenie procesu.
Tak. Ale co, co to jest paradoksalne, może nie wszyscy, nie wszyscy sobie zdają z tego sprawę, w momencie, kiedy właśnie był ten marzec, kwiecień, tak wydawało się, że to jest taki okres przyspieszenia, to jeżeli sklep internetowy stanowił jedyny kanał sprzedaży, bądź taki dziewięćdziesięciopięcioprocentowy kanał sprzedaży, to tam nie było miejsca na eksperymenty, tak? To musiało po prostu działać stabilnie i wszyscy, którzy obsługiwali te kanały, tylko się modlili, żeby te serwery wytrzymały, żeby, żeby nie nastąpiła jakaś awaria, bo ona by była równoznaczna po prostu z, ze stratą bardzo dużych, bardzo dużych przychodów, więc w tamtym okresie akurat te eksperymenty i to przyspieszenie zostało trochę odstawione w tych firmach, które były rzeczywiście już mocno zaawansowane w wdrażaniu e-commerce czy w funkcjonowaniu na rynku e-commerce.
Mhm. To ja zmierzam już do pytania jakby tytułowego w stronę sztucznej inteligencji. Czy w e-commerce jest zastosowanie dla sztucznej inteligencji?
Tak, trochę o tym wcześniej wspomniałem, że e-commerce jest takim wdzięcznym obszarem badań, ponieważ tam powstaje bardzo dużo danych. Tam każda operacja związana z aktywnością klienta jest rejestrowana, tak? Nie tylko to, że złożyliśmy zamówienie, ale to, że najpierw oglądaliśmy jakiś produkt albo wyszukiwaliśmy czegoś, więc tych informacji, tych danych o nas jest przechowywanych bardzo dużo, w związku z czym te algorytmy sztucznej inteligencji, algorytmy maszyn, maszynowego uczenia rzeczywiście mają taka, ta, ta, taki duży pożytek i mogą, mogą wysnuwać bardzo ciekawe, bardzo ciekawe wnioski. Te wnioski mogą być aplikowane. Mam tutaj na myśli obszary związane przede wszystkim z tak zwanym tak zwaną mikrosegmentacją klientów i personalizacją ofert. Coś, co w sklepie tradycyjnym sprzedawca rzeczywiście może nam podpowiedzieć, że może w danym momencie potrzebujemy danego, danego towaru albo jeden produkt z drugim jest mocno związany, jeżeli kupujemy jedno, to powinniśmy też kupić drugie. No i tutaj jest, tutaj jest obszar do tego, żeby takiego sprzedawcę można było zastąpić przez różnego, różnego rodzaju mechanizmy, mechanizmy rekomendacyjne. No, to jest, to jest bardzo ciekawy, ciekawy obszar e, oczywiście badań zastosowania sztucznej inteligencji, ale nie tylko to, również te procesy wewnętrzne, o których mówiliśmy, czyli e, żeby za, za tym, za tą sprzedażą przez rekomendacje poszły odpowiednie łańcuchy logistyczne, tak, żebyśmy, żebyśmy też brali pod uwagę inne aspekty, takie jak chociażby zarządzanie, zarządzanie magazynami, tak, żeby nie doszło do sytuacji, kiedy, kiedy sztuczna inteligencja wyprzeda nam bestsellery po najniższych cenach, ponieważ, ponieważ takiej postawiliśmy, takiej postawiliśmy cel, sprzedaj jak najwięcej.
Mhm.
No, musimy, musimy wdrażać te mechanizmy, musimy tak prowadzić te wdrożenia, żeby mieć takie całościowe spojrzenie na wynik finansowy firmy.
Mhm. No dobrze, panie Macieju, bo cały czas mówimy o cyfryzacji, o optymalizacji, o digitalizacji, no a gdzieś mamy ten tradycyjny obszar i podstawowe pytanie, jak zmieni się rynek pracy? Czy ta cała digitalizacja, cyfryzacja spowoduje również rewolucję na rynku pracy? Może już pana zdaniem to następuje, czy po prostu y, algorytmy zabiorą nam pracę kierowcom, prawnikom, lekarzom i tak dalej, i tak dalej.
No, Wbrew pozorom właśnie ta sytuacja związana z kowidem lepiej uświadomiła każdemu z nas, że no, żyjemy w świecie niestabilnym, tak, że zawód, którego się nauczyliśmy w wieku kilkunastu czy dwudziestu kilku lat, to niekoniecznie jest to, co będziemy wykonywali do końca życia. W związku z czym łatwiej teraz rozmawiać z potencjalnymi osobami, które, które na przykład będą musiały się przekwalifikować. Natomiast rzeczywiście temat związany z zagrożeniami sztucznej inteligencji dla rynku pracy jest obecny. Ja nie chcę mówić, że, że nie, to wszystko będzie, będzie przebiegało, przebiegało spokojnie. Tak? Można poczytać o rewolucji przemysłowej w Anglii, tak, i o tym, jak pracownicy szwalni, tak, czy, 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 czy firm tkackich tracili pracę w jednym dniu. Ja natomiast tutaj jestem, jestem szczerze mówiąc optymistą, tak, ponieważ uważam, że mądrze wdrażana sztuczna inteligencja będzie, będzie przede wszystkim wykonywała pracę, których człowiek nie chce wykonywać. Tak? My sobie, jak popatrzymy dzisiaj na niektóre instytucje, czy to firmy, ale też instytucje publiczne, tak, czy, czy, czy różnego rodzaju, rodzaju, rodzaju organizacje, to okazuje się, że bardzo dużo ludzi wykonuje pracę, która w żaden sposób nie jest kreatywna. Tak? Oni przenoszą papierki, mówiąc tak brutalnie, z biurka na biurko, albo od, uruchamiają komputer i przepisują, przepisują dane z jednego pliku Excela do drugiego pliku Excela. Tutaj w tych obszarach rzeczywiście sztuczna inteligencja może, może ich wspomóc. Nawet nie powiedziałbym, że zabierze im pracę, tylko spowoduje, że oni będą mogli wykonywać swoje obowiązki w sposób bardziej kreatywny. Tak, patrząc na to, że cała automatyzacja procesów biznesowych, może jeszcze nie zawsze przy pomocy mechanizmów sztucznej inteligencji, trwa już tak naprawdę przez kilka lat, to jednak nie spowodowała tego, że nagle pojawiło się masowe bezrobocie. Tak, widzimy, że największa firma na świecie, która jest powiedzmy liderem sztucznej inteligencji i wdrażań rozwiązań opartych o, o robotykę, czyli Amazon, to nie jest firma, która redukuje zatrudnienie. Tak? To jest firma, która szuka nowych pól do wykorzystania swoich pracowników i oni cały czas poszukują ludzi, którzy, którzy będą dla nich pracowali.
Mhm. Może powinienem naszą rozmowę zacząć od tego pytania, ale Pana zdaniem jesteśmy świadkami transformacji cyfrowej, czy może już kolejnej rewolucji przemysłowej?
Ja bym powiedział, że rewolucja to na pewno zbyt duże słowo. Tak? My dzisiaj jako społeczeństwo my wiemy już dużo o skutkach naszych przedsięwzięć, tak? Dlatego te, dlatego te inicjatywy wdrażamy powiedzmy z głową, tak? Biorąc pod uwagę nie tylko taki bieżący wynik finansowy, ale też pewne skutki społeczno-gospodarcze długofalowe.
W związku z tym wdrażamy jak najbardziej rozwiązania oparte o sztuczną inteligencję, natomiast bardzo często te wdrożenia, tak jak powiedziałem, są realizowane w sposób mądry, to znaczy, że wykonujemy pewne eksperymenty, weryfikujemy, jakie są skutki tych eksperymentów i takie właściwe rozwiąza- rozwiązania produkcyjne dopiero są, dopiero są uruchamiane najczęściej w momencie, kiedy my jesteśmy świadomi tych dwóch kroków do przodu, co, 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 co to wdrożenie, co to wdrożenie zrobi. Więc nie powiedziałbym, że to jest rewolucja, bardziej taka kreatywna, kreatywna ewolucja całego rynku pracy, całego, całego biznesu, która w tym momencie się odbywa.
Rozmawialiśmy o rynku pracy, a widzi Pan jeszcze jakieś inne zagrożenia płynące właśnie z zastosowania sztucznej inteligencji? Gdzieś od czasu do czasu jakieś teorie spiskowe mówią, że sztuczna inteligencja kiedyś, futurystyczna wizja zakłada, że przejmie w ogóle władzę nad światem.
No. No, myślę, że do tego to jeszcze daleko, więc jestem daleki od wszelkiego rodzaju teorii spiskowych, ale jeżeli my dobrze zrozumiemy sposób, w jaki działa sztuczna inteligencja, tak, to, że ona jest po prostu mechanizmem obiektywnym, to rzeczywiście możemy, możemy szukać takich prostych zagrożeń, że na przykład jakiś mechanizm został po prostu źle nauczony, on źle wykonuje swoją pracę, tak, podejmuje, podejmuje złe decyzje. Natomiast to nie jest aż tak, aż tak fascynujące, jak chociażby to, że sztuczna inteligencja może się nauczyć o nas samych dużo więcej niż my wiemy, czy wie nasza rodzina. I tutaj, tutaj trzeba, trzeba chociażby podać przykład Cambridge Analytica, tak, czy mechanizmów, które analizują te sieci społecznościowe i jest takie badanie, które mówi, że na podstawie siedemdziesięciu lajków, które my gdzieś, które, które my gdzieś wykonamy w sieci społecznościowej, mechanizm, który o tym wie, zna nas na poziomie takim jak nasza rodzina. A jeżeli tych lajków on już pozna dwieście pięćdziesiąt i więcej, to ten mechanizm może o nas więcej powiedzieć niż nasz partner, niż nasz małżonek. W związku z tym, no oczywiście możemy to wykorzystać w dobrych celach, ale tak jak widzimy przypadki właśnie, tak jak wspomniałem, Cambridge Analytica, te dane o nas, tak, czy ta, ta, to przewidywanie naszych zachowań można wykorzystać również w, w celu, nie wiem, nakierowania nas na jakieś poglądy, polaryzacji społeczeństwa, tak, czy tak wpływania na wynik teoretycznie demokratycznych, ale jednak wyborów, wyborów politycznych. I tak jak powiedziałem, jestem daleki od wszelkiego rodzaju teorii spiskowych, natomiast wiem, patrząc jak, jak te mechanizmy działają, wiem, wiem, że one rzeczywiście są może nie groźne, ale one są potężne, tak? I takie potężne narzędzie w rękach osób, które mają złe intencje, może być wykorzystane no, przeciwko, powiedzmy, do, do dobru, dobru ogólnemu. Też trzeba powiedzieć, że taka efektywność tych mechanizmów może powodować, może powodować różnego rodzaju niesprawiedliwości społeczne. Tak? Jeżeli jest mechanizm, który ma oceniać, czy dany człowiek będzie przestępcą, czy nie, jeżeli w związku z tym urodzimy się na przykład w złej dzielnicy albo chodzimy do złej szkoły, jeżeli ten mechanizm na, wszelki, na, na, na całym etapie naszego życia będzie nam towarzyszył, to w związku z tym będziemy mieli problem z dostaniem kredytu w banku, tak? Czy problem z dostaniem się na, na dobre studia, więc no jak najbardziej te, te, te mechanizmy mogą być wykorzystywane w sposób, który niekoniecznie daje korzyści wszystkim.
Mhm. Sztuczna inteligencja, ale jednak jest tworzona i wdrażana przez realnego człowieka. Kto dzisiaj dominuje w tym obszarze sztucznej inteligencji na świecie?
Tak. Na pewno te największe firmy amerykańskie, to trzeba jasno powiedzieć, takie jak Google, Facebook, Amazon, to co wcześniej, to co wcześniej powiedziałem, oni na pewno są, są istotnymi liderami.
Chiny, Rosja.
Tak, oni są takimi niekwestionowanymi liderami, natomiast trzeba też spojrzeć na, na wschód i na Chiny. Tam my, my nie znamy tak dobrze, tak dobrze tamtej kultury czy tamtego biznesu, ale tam wyrosły naprawdę potężne firmy takie jak Tencent, Baidu, Alibaba, które okazuje się, że w niektórych obszarach są dużo mocniejsze niż, niż te firmy amerykańskie. I tak jak powiedziałem, my nie zawsze, nie zawsze patrzymy na Chiny takim przychylnym okiem, natomiast jeżeli sobie zdamy sprawę, że tam jest miliard trzysta milionów ludzi, którzy dodatkowo generują te dane, do których te firmy, te, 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 ci giganci amerykańscy, amerykańscy, przepraszam, chińscy mają dostęp, no to rzeczywiście te algorytmy mają tą pożywkę, tak, mają te dużo danych, z których mogą, na których mogą się uczyć, można te algorytmy, algorytmy testować i oczywiście wykorzystywać. Więc tutaj w tym momencie na świecie panuje taka wojna pomiędzy, pomiędzy Ameryką a, a Chinami i można powiedzieć, że Chiny doganiają w tym momencie, w tym momencie Amerykę. To jeszcze im kilka lat zajmie, natomiast są już dzisiaj biznesy, my sobie nie zdajemy z tego sprawy, ale jest, ale, ale biznesy takie związane na przykład z dostawami różnych towarów do domu, które ostatnio się, ostatnio się bardzo mocno rozwinęły, czy w Stanach, czy w Europie.
Mhm.
W Chinach mają już dłuższą tradycję i tam, tak jak powiedziałem, ten rynek liczący ponad miliard ludzi powoduje, że to są firmy, które urosły i czasami wyprzedzają nawet takie firmy jak Uber, tak, pod względem, pod względem liczby klientów czy przychodów.
Ale panie Macieju, to w takim razie gdzie jest Europa? Czy w ogóle mamy szansę włączyć się do tego wyścigu między gigantami gospodarczymi, czy raczej Europa jest schyłkową gospodarką, która tylko już obserwuje procesy między gigantami amerykańsko-chińskimi na przykład?
No niestety trochę tak jest, jak pan powiedział, że my w Europie nie zbudujemy w najbliższym czasie na pewno takiego giganta jak, jak Google, tak, czy takiego jak, jak Alibaba.
Tutaj jest wiele, wiele przyczyn. Tak? Na przykład rynek amerykański jest, jest spójny, tam wszyscy posługują się jednym językiem, on liczy te kilkaset milionów, może trzysta czterysta milionów, milionów ludzi, w Chinach to jest dużo więcej. U nas no to są jednak małe kraje, każdy się posługuje innym językiem, każdy się posługuje, czy każdy ma inne uwarunkowania kulturowe i trudno nam będzie zbudować, zbudować taką korporację, która mogłaby na rynku światowym w obszarze sztucznej inteligencji walczyć z gigantami chińskimi czy, czy amerykańskimi. Natomiast no, kolejne ograniczenie, jakie my mamy, to jest chociażby to, że Europa, Europa dba o bardzo mocno o różne regulacje, różnego rodzaju regulacje, tak chociażby to sławetne RODO, które nie pozwala na przykład wykorzystywać wszelkich danych prywatnych do badań czy do budowy tych mechanizmów opartych o sztuczną inteligencję. Problem, którego w Stanach w ogóle nie ma i problem, o którym Chińczycy to w ogóle nie słyszeli, bo tam to, co, to, co gigant technologiczny chce wiedzieć o, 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 o obywatelach, to po prostu wie. U nas jest dużo więcej ograniczeń. Natomiast nie skreślałbym tak Europy zupełnie. U nas jest jednak taka kultura, której nie ma w Ameryce czy nie ma w, nie ma w Chinach, tego, żeby na przykład był dostęp dobry do informacji publicznej. Tak, to są, to jest znowu obszar, gdzie my możemy zbudować pewne rozwiązania, które, które w, w tym obszarze, to chociażby dotyczącym, nie wiem, finansowania poszczególnych, poszczególnych jednostek, czy chociażby tego, nie wiem, ile jest miejsc na parkingu w tym momencie, w tym momencie dostępnych. Takie usługi w, Euro, w Europie powszechnie funkcjonują, związane z transportem publicznym i tak dalej, i tak dalej. I rzeczywiście możemy budować, tylko musimy sobie znajdować pewne nisze, tak, i tutaj możemy budować, budować rozwiązania, które gdzieś w tych niszach będą w stanie konkurować, konkurować na świecie.
Mhm. To na koniec jeszcze zapytam o Polskę. Jak z jednej strony wygląda stopień zaangażowania, zaawansowania przez biznes sztucznej inteligencji, a z drugiej strony, czy polscy specjaliści mają szansę tutaj wypłynąć, pokazać się, jeśli chodzi o, o rozwój w tym obszarze sztucznej inteligencji?
Na pewno gdzieś jesteśmy na początku, jeżeli chodzi o cały biznes polski, takiej, takiej aplikacji mechanizmów sztucznej inteligencji. Jest naprawdę dużo eksperymentów, dużo takich pilotażowych wdrożeń, które możemy obserwować i wyciągać z nich, wyciągać z nich fajne, fajne wnioski. My jednak koncentrujemy się na rozwiązywaniu poszczególnych takich drobnych problemów, problemów biznesowych, które, które sztuczna inteligencja potrafi rozwiązać, może nie na budowach, budowie jakiegoś, tak, jakiegoś tam bardzo dużego, bardzo dużych wdrożeń, bardzo dużych rozwiązań. No i polscy specjaliści oczywiście znajdą tutaj, znajdują tutaj miejsce dla siebie. Mamy naprawdę, naprawdę dobrych informatyków, dobrych ludzi z dobrymi, z dobrymi pomysłami.
Czasami, czasami brakuje nam pewnie dużego biznesu, który by wspomógł, wspomógł te badania, ale tak jak mówię, no to jest trochę problem całej, całej Europy, że gdzieś musimy się koncentrować na jednak mniejszych projektach i mniejszym wykorzystaniu tej sztucznej inteligencji w konkretnych, konkretnych problemach biznesowych.
Mhm. Panie Macieju, bardzo dziękuję za ciekawą rozmowę. Szanowni Państwo, naszym gościem był doktor inżynier Maciej Pondel z Katedry Inteligencji Biznesowej w Zarządzaniu na Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo za rozmowę.